Baldek, cześć. Jestem Jurek Kiler. Chcę odebrać.
No i co uważasz?
No, moim zdaniem, według mnie, kilka niedociągnięć jest.
Kilka niedociągnięć? A gdzie tu są dociągnięcia? To jest jakaś prowokacja. Waldek jest super inteligentny gościu, a to jest jakaś prowokacja. Od razu się skuma, że coś tu się święci. Uważaj mnie tu dobrze.
Hay que hacer lo que dice el señor Siara.
Przede wszystkim Waldek cię zna.
Eh, sobre todo eh, es que Waldek te conoce.
Nie musisz mu się przedstawiać, że jesteś Jurek Kiler, bo Waldek to wie.
No tienes que presentarte como kiler porque Waldek lo sabe.
Jak będziesz ciągle mówił, że jesteś kiler, to Waldek się jorgnie, że nie jesteś kiler.
Si todo el tiempo vas a decir de que eres kiler, él se va a dar cuenta que eres kiler.
Ma być tak. To jest Waldek.
Es un ejemplo, él es Waldek, el señor lo va a hacer.
Si. Cześć, Waldek. No jestem.
Cześć, Baldek, no jestem.
Gdzie mnie z tymi ręcoma?
No. No, cześć Jurek. Spóźniłeś się piętnaście minut.
Zamknij mordę, wąski.
Zamknij mordę, pączki.
No, no, eso no hay que decir, eso no hay que decir.
No, dawaj mnie to złoto, bo tam w banku wszyscy czekają. No i to wszystko, i do gabloty. Powtórz.
Dice el señor Siara que hay que repetir. Tiene que repetir eso.
Cześć, Baldek, no jestem. Gdzie mnie z tymi ręcoma?
No, cześć Jurek, spóźniłeś się piętnaście minut.
To ta fajnie to złoto, Baldek, bo tam w banku wszyscy czekają. No i to wszystko, i do gabloty powtórz. Dobrze, dobrze?
Niedobrze.